Kandydatów: Piotr Borochowski, Maciej Głowacki, Roland Gromada, Jakub Horbaczewski, Ewa Łabuz, Waldemar Małys, Marcin Piechowicz, Danuta Pilarz-Wałkiewicz, Małgorzata Rajczyba i Antoni Stankiewicz. W głosowaniu tajnym wzięło udział czterdziestu dziewięciu członków, oddano czterdzieści dziewięć ważnych głosów. Kandydaci uzyskali kolejno następującą ilość głosów. Jakub Horbaczewski czterdzieści siedem, Roland Gromada czterdzieści sześć, Danuta Pilarz-Małkiewicz czterdzieści sześć, Antoni Stankiewicz czterdzieści dwa, Piotr Borochowski czterdzieści, Ewa Łabuz trzydzieści osiem, Maciej Głowacki trzydzieści sześć, Marcin Piechowicz trzydzieści cztery, Małgorzata Rajczyba trzydzieści trzy, Waldemar Małys dwadzieścia siedem. Komisja stwierdza, że do zarządu zostali wybrani Jakub Horbaczewski, Roland Gromada, Danuta Pilarz-Wałkiewicz, Antoni Stankiewicz, Piotr Borochowski, Ewa Łabuz, Maciej Głowacki i Marcin Piechowicz. Podpisali członkowie komisji. Dziękuję bardzo.